Jestem magnesem dla sukcesu. Z łatwością osiągam każdy cel, który sobie wyznaczam.
Siemanko, ekipa six pack T V wita ze stolicy miast fabryk włókienniczych, czyli z miasta Łodzi, a przed nami, bo za półtorej godziny rusza kolejna edycja gali Fame M M A. To jest już siódma edycja, a my dla Was jesteśmy tutaj, żeby Wam pokazać, jak to wygląda od kuchni. Zapraszam. Lew bojowo nastawiony do walki wychodzi po swoją zdobycz.
Oczywiście, że tak.
Czy to robi na tobie jakieś wrażenie, że Wojtek jest tutaj jednym z współwłaścicieli federacji?
No nie, no tak śmiesznie bić kogoś, kto mi będzie płacił później.
No.
<laughs>
Nietypowa sytuacja. Po pierwsze, nagrywamy chyba siódmy dubel, ponieważ mylę sobie Piotrka z Pawłem, który Paweł siedzi tam, a jego Piotrek, a jego brat Piotrek nie ma dziary i tego już się chyba nauczyłem. A obok nas jest Arek Tańcula i mówię, nietypowa sytuacja, ponieważ obaj zawodnicy są tejpowani no, przy jednym stoliku. E, rzadko się to zdarza. Arek, jak nastawienie przed walką?
Dobrze, jest trochę stresu, ale myślę, że to pozytywny stres.
Ty teraz jesteś skupiony na Arku w stu procentach, czy gdzieś tam DON KASJO lata w tyle głowy?
Nie, go nawet minąłem w, e, dzisiaj rano na tym, także dla mnie na razie go nie ma. Skupiłem się na Arku i jest tylko Arek, a później się zajmę Kasjem.
Znaczy ja mam takie coś, że ja mam taką afirmację sukcesu, więc zakładam sobie słuchawki i z YouTube'a sobie puszczam, nie? I tam jest taka babeczka, mówi, że tam jesteś sukcesem, przyciągasz sukces i takie. No co?
Ale jakieś mi- misy tybetańskie, czy coś?
No, im więcej, tym lepiej. Nie, to jest taka muzyczka taka, wiesz, jakby, nie wiem, jak to nawet powiedzieć, nie? Taka uspokajająca.
Zawsze podejmuję właściwe decyzje, które wpływają na mój sukces. Sprzyja mi szczęście.
Właśnie słuchacie recepty wygranej Stiflera nad Popkiem.
Na drodze do osiągnięcia sukcesu.
Tak jest.
Jak się sprawuje betka? Palisz laczki, czy, czy jak, jak używasz?
Betka sprawuje się dobrze, laczków mi szkoda, bo są za drogie.
W ogóle Piotrek to jest tak, że jak nawigacja mu pokaże trzy godziny, to on zawsze dojedzie w dwie czy w dwie i pół?
Dwie, dwie i pół, dwie i pół. W dwie i pół dojadę, także bez żadnego ale.
No więc odpala, używam mocno tego silnika. Oho, panowie, panowie, zaraz, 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 zaraz. Ale nie, poczekaj, poczekaj. Nie, bo zróbmy spokojnie, jeszcze panowie sobie wyjaśnicie te rzeczy.
Wyjaśnimy zaraz, spokojnie.
E, jurny jest.
Bardzo, bardzo jest jurny.
No. Ale coś jest zła krew chyba. Czy, czy, czy...
Znaczy, wiesz co, no, chyba mnie nie lubi, ja chyba go też nie lubię, ale powiem jedno, wyjaśnię go bardzo szybko.
Co tutaj wcinacie dobrego, żeby mu urósł?
Podobno jest to tarta. No ja widzę tutaj po prostu węglowodany, także mile widziane na masie.
Gdzie jest białko?
Tutaj, wiesz co, chyba tam są szaszłyki z kurczaka, także na północ musisz się kierować. Kieruj się na północ.
Powiedz mi, co masz na torsie i na brzuchu za reklamy?
E, swojego Instagrama i swojego YouTube'a.
Na jaką walkę najbardziej czekasz?
Na walkę moją z Wojtkiem Golą.
<laughs> A kiedy ona się odbędzie?
E, mam nadzieję, że na jubileusz, jubileuszowej już dziesiątej gali.
Czyli za trzy edycje, słuchajcie, zobaczę, a ty się interesuj, bo to będziesz w razie czego miał sobowtóra i który może do ciebie...
Tak, który będzie moim e, dublerem i będzie mógł zawalczyć z Wojtkiem na...
Wy...
E,
Będziecie się zmieniać między rundami, tylko Meru musisz pocisnąć z formą trochę też.
no, ja tak samo.
Żeby nie było. Patrzcie, jaki jest poziom sportowy. Kamil Gniadek, powiedz mi, jak przygotowałeś swoją podopieczną?
Słuchaj, no jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, przepracowaliśmy e, tak e, cały, cały okres bardzo dobrze, e, sumiennie. Wszystko tak naprawdę jest zrobione. Dzisiaj jest, dowiemy się za kilka godzin.
Możesz zdradzić game plan, za tobą jest Marta, więc ale nie przejmuj się w ogóle.
No jasne. <laughs> No na pewno, na pewno musi być ostrożna.
Będzie poddanie, czy będzie knockout?
Nie wiem, będzie krew na pewno.
Trenowałeś judo, yy, więc te rzuty przez biodra można tutaj fajnie wykonywać. I co dalej?
Chwytać, rzucać.
Łap, ja lubię łapać i rzucać, ja lubię łapać i rzucać.
Rzucać i chwytać i rzucać.
Pozdrawiamy cię, Mariusz Pudzianowski, serdecznie. Słyszałem, że, że te proste mają dochodzić celu. Myślisz, że dojdą?
Myślę, że to się zakończy nokautem.
I słuchajcie, tym miłym akcentem idziemy dalej. No to jak to było z tym judo? Trenowałeś czy nie trenowałeś?
No oczywiście, że trenowałem. Dzisiaj pokażę. Już mogę się przyznać, że trenowałem. Ukrywałem to chwilę, ale dzisiaj wszystko pokażę.
A to jaki ten pas miałeś? Zielony czy innego koloru był jednak?
Biały był na początku, ale tam w trawie się biłem z kolegami i się zielony zrobił.
Bardzo fajnie, podoba mi się, jak się tutaj biją. Widać, że to taka troszeczkę bardziej amatorska gala i myślę, że brakuje tu trochę takich większych zawodników, bo no bo co, bo myślę, że chyba fajnie się ogląda, jak jednak takie wielkie dziki na siebie wpadają i wyrywają sobie głowę. A tu i troszeczkę mi brakuje, chociaż faktycznie tam jedna walka Robiła dla mnie, y, zrobiła na mnie naprawdę mega wrażenie.
Zawsze to, co mówię, słuchajcie, Anzorowi, że ja czekam, aż ty wrócisz.
Słuchaj, jest jakieś tam propozycje, zobaczymy, ile zapłacą. Jest,
Maciek, Martin, płaćcie hajs, bo nie marnujcie tej okazji, nie?
Nie tylko, jeszcze, jeszcze, jeszcze są propozycje.
Bajsangur też na pewno słucha. <laughs> I tyle, dzięki.
A co u ciebie, powiedz mi?
No dobrze, dobrze, słuchaj, przy, przy, jestem drugi raz na fejmie, bo była piąteczka wcześniej.
Fajne?
E, co jest fajne?
Dupeczki fajne?
Nie wiem. Nie, nie, a gdzie, gdzie, gdzie? Nie mam żony, no. Ja cię wkręcam.
Dupeczki, wiesz co.
Tak?
No, moja będzie to oglądała, ja, że...
No, no, nie ma na co, na czym oka zawiesić.
Fucking stupid.
Gratulacje, czy dokładnie taki game plan był?
Nie no, tak jak miało być, nie mogło być inaczej. Ja wiem, że chłopak dużo trenował, ale niektóre rzeczy czasami są nie do przeskoczenia. Dla niego gratulacje, że podjął to wyzwanie, że wierzył w siebie, że coś tam zbił wagi. Ładnie technicznie może boksował, zdecydowanie myślę, że nawet lepiej ode mnie. No ale ja mówię, ja po prostu lubię się napierdalać i tyle.
No więc jak bardzo jesteś szczęśliwy po...
Bardzo jestem szczęśliwy, żałuję, że tam Kasjusza nie było, bo i tak bym go też rozpierdolił.
Czyli kolejna walka z Kasjuszem?
Mam nadzieję, że dostanę. Jestem na niego gotowy.
Zróbmy tak, że za godzinę się spotkamy. Tu też, tylko w tym samym miejscu. Jak się...
WUWUNIO, za dwie godziny masz tu być.
Weź jeszcze dwa szlafroki.
Tak?
Klapeczki będą?
Tylko ob oba prawe.
A to WUWUNIO może mieć oba lewe, nie?
No, może być, no.
Ale to nie polityczny dojazd.
Ja, ale ja mogą być lewe, no. Ja mam, zobacz, patrz, potrzymaj.
Ja mam sesję sauny, lecę.
Okej, wszystkiego dobrego.
Ja mam dwie lewe ręce na przykład, zobacz, wiesz? <laughs> Więc jakby Nie mam problemu.
dwie prawe. MARCIN NAJMAN w nagrodę za wygraną walkę, trzecią walkę w M M A dostaje to, co lubi najbardziej, czyli mandarynki.
Mandarynki, super. Fajnie, bo dbacie o mnie. Za kosz mandarynek zawsze warto powalczyć.
Ile trzeba położyć na stole, żeby doszło do walki z Popkiem?
pięć kilogramów mandarynek.
Załatwimy to.
Dzięki.
Gdyby nie ten parter, to w stójce bym to wygrał na luzie. Chłop nie miał już w ogóle siły. Jakimś cudem udało mu się w tym parterze.
A ja tego parteru tak długo nie trenowałem i, i na samą stójkę stawia, stawiałem.
No to ładna balaszka siadła.
A, dziękuję, dziękuję.
Czyli faktycznie był parter.
Był parter, dzisiaj też będzie parter na afterze.
Dużo ludzi miało problemy, żeby się przyzwyczaić do noszenia maseczek. No dla ciebie to jest chleb powszedni.
To znaczy, no na samym początku, no wiadomo, ciężko się przyzwyczaić, ale potem to już nawet się tego nie czuje. Po prostu przyzwyczajasz się do noszenia maseczki, także...
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo kiedyś chodziłeś w kominiarkach jeszcze, prawda?
W kominiarkach i w worku.
I w worku. Jak bardzo to było irytujące dla ciebie?
Worek był jeszcze bardziej e, problematyczny w oddychaniu, bo jeżeli zasysało się powietrze, e, to materiał praktycznie go nie przepuszczał, więc e, czasami się dusiłem. Po prostu czasami się dusiłem, no ale musiałem zakryć.
Ale nie, że to lubiłeś.
E, nie, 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 nie.
Misiunia, ile musi być położone na stole hajsu, żebyś zawalczyła w Fame M M A?
O pieniądzach nie będziemy dyskutować, ale łatwo skóry nie sprzedam. <laughs>
Yy, masz doświadczenie? Artur ostatnio mi wysłał.
Co? Ja w ogóle nie trenuję. Ja, Ja w ogóle nie trenuję, ja nic nie robię takiego.
ja wiem, bo tu wszyscy te nie trenują.
Nie, jestem totalnym laikiem, więc...
Ale, No dobra, nie wiem, czy chcesz, żebym powiedział prawdę, ale Artur ostatnio mi wysłał filmik, w którym bijesz yy, i powiem ci takich prostych i takiej dynamiki, to dawno nie widziałem.
Dziękuję bardzo. Uczę się.
Także, Także do Krzyśka komunikat, tu się musi zgadzać.
się uczę. Oczywiście.
Wypuścili cię w końcu z tego dołka?
No niestety, no. Trzymali, <laughs> trzymali w dołku, trzymali bardzo.
Za co?
Chyba to ta sprawa z tym twoim kolegą, o którym ostatnio rozmawiałeś, takim za nami się ciągną te wielkie, ciągną, może złe słowo, ale tak naprawdę za nami wiele rzeczy jeszcze.
Mówisz, mówisz o Czeczena?
Jeszcze Czeczeni są zawsze niebezpieczni.
<laughs> Mirek, dlaczego Lew nie był na tyle agresywny, na ile obiecałeś, że będzie?
E, co mogę powiedzieć? Ja robię dobry show przed walką. Nie jestem w stanie za każdego zawodnika e, zrobić to, co jest ustalone. Mówię, zaryzykuję.
I zaryzykowałeś. Jedno pytanie.
Drugie pytanie to ja powiem. <laughs> A powiem tak, że nigdy nie przeżyłem takiego hejtu jak w walce, jak byłem trenerem Najmana z hardkorowym i cała sala krzyczała...
Na M M A tak.
Tak, wypierdalaj do Najmana. Ja nie chciałem go opuścić, no mówię, jestem trenerem i idę z nim.
Połowę wytnę. Jakie rozwiązanie y, zaplanowałeś na tą walkę?
Wiesz co? Y, chciałbym w okolicach, w pierwszej go wymęczyć, w drugiej go skończyć. W pierwszej rozbić, w drugiej rozjebać.
Co byś zmienił, co byś dołożył jeszcze?
W chuj! Jest tyle założenia, jest tyle pracy przede mną, że może z rok czasu, a będę mógł się za- nazwać zawodnikiem. Na razie jestem kandydatem.
E, Jak tlen?
Jak widzisz, dobrze. Ale zarzucono mi, nie, że nie ma.
Bardzo piękne low kicki, okopałeś tą przednią nogę. Widać, bo Żarek już ją cofał, bo nie było w stanie na niej stanąć.
Widzisz to. Kopało się w piłkę, nie? Także nogę też potrafię trafić.
Co dalej?
Kolejna walka. Ka- Kasjusz teraz, kurwa, dawaj.
Wariactwo. <laughs> Pierwszy raz na czymś takim jestem, wariactwo. Znaczy no i pierwszy raz, bo kiedyś byłem z Alanem Kwiecińskim w narożniku, tak, ale to był zupełnie inny odbiór. Teraz siedzimy tutaj z chłopakami w pierwszym rzędzie, patrzymy, co się dzieje. No jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
DON KASJO na Fame M M A siedem, niestety wielki nieobecny.
Jak nieobecny, kurwa, jak pięknie.
No nieobecny w klatce.
No jak byłem w klatce już.
No ale nie walczyłeś, pokaż ucho.
Ale ja nie muszę walczyć, żeby kurwa być królem dalej, zajebiste. Się nie stało, wygoiło się, mogłem wejść, kurwa, rozpierdolić.
Wygoiło się prawie.
Tam z dwóch, trzech, żeby kurwa mniejsza kolejka była, ale się nie udało.
Do ciebie to jest chyba większa kolejka niż do Marcina Najmana.
No niż do Biedronki w pandemii. <laughs>
Bestia, co się wydarzyło przed momentem w oktagonie?
Zobaczyliście yy, kupę mięsa i kupę gówna.
Piotrek próbował cię złapać, yy, latając po oktagonie, ale z...
Znaczy zrobił, zrobił jedną rundę i zabrakło tlenu.
złap złapał nie ciebie, a złapał zadyszkę, poprosił o wodę.
To jest kurwa jakiś żart.
Co zrobisz w, na Fame M M A osiem?
K O.
W której rundzie?
Chciałbym to szybko zakończyć, żeby szybciej mu ten język trochę przykrócić.
No co się wydarzyło w oktagonie? No kurwa, człowiek, który ma się za sportowca, zachował się niesportowo. No i mało, mało brakło, by dostał wpierdol. Dobrze, że mieli tylu ochroniarzy, bo inaczej by się to skończyło.
Dlaczego się zachował niesportowo?
No, w, przy face to face odepchnął mnie jak...
No nie chcę używać takich słów po prostu e, do kamery, ale po prostu dla mnie to jest jakaś popierdolona patologia i tyle, no. Albo jesteś sportowcem, albo kurwa jakimś, nie wiem, krzykaczem i tyle, no. Powiem tak, że kto, krowa, która dużo muczy, mało mleka daje.
Wyrwałeś się ochroniarzom, chciałeś go złapać, nie udało się, ale złapałeś zadyszkę.
Nie, nie, wiesz co, ogólnie ja się darłem przez całą walkę Arka Tańculi, wy tego nie wiecie, nie, chyba nie widzieliście, ale po prostu nie wiem, czy słyszysz teraz, kompletnie, a, no ciężko mi było mi cokolwiek powiedzieć, no bo miałem zaschniętą buzię całą, dlatego, bo darłem się cały czas przez całą walkę, więc ja żadnej zadyszki tam nie było, o żadnej zadyszce mowy nie ma, jestem cały czas w treningu i zobaczycie, jak to się skończy ósme, e, na Fame osiem już za tam chyba dwa miesiące.
Mati Borek na gali Fame M M A siedem, więc pytam o wrażenia. Jak ci się podoba gala?
Przyznaj się, że to jest dubel, bo powiedziałeś Mati Barek, <laughs> widziałeś mnie przy barze, także jestem tutaj. Nie, no obiektywnie muszę powiedzieć, że czasami to jest y, taka sytuacja, że ludzie są niektórzy zakłamani, że nie przyjeżdżają, że nie oglądają, że nie kupują pay-per-view. Ja w tej chwili jestem, powiedziałbym, człowiekiem wyzwolonym, absolutnie wolnym. Pracuję z kilkoma telewizjami przy kilku projektach i muszę powiedzieć, że tak jak u mnie Krzysiu Rozpara był gościem na gali w Arłamowie, na mojej gali boksu M B Boxing Night siedem, to elegancko zaprosił do mnie, zaprosił mnie na galę, także z przyjemnością przyjechałem, bo, bo wydaje mi się, że w życiu chodzi o emocje i w sporcie chodzi o emocje. I jeśli nie mamy tego najwyższego poziomu mistrzowskiego, no to zawsze jednak ja będę respektował każdego, kto odważy się wejść do ringu czy do klatki, niezależnie od poziomu sportowego, jaki reprezentuje. I tutaj naprawdę to trzeba mieć dużo odwagi, żeby po prostu wyjść i się bić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Let's get money, motherfucker, get money. Get money, motherfucker, get money. Let's get money, motherfucker, get money. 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 Let's get litty.
Jedno pytanie, chodź, jedno pytanie, chodź, chodź. Jesteś zadowolona z tej wygranej?
Fajnie, że wygrałam, ale mówię to w sumie, ostatnio też to mówiłam, że uważam, że to wszystko może wyglądać lepiej. Ja, no kurczę, no nie wiem. Teraz będę się bić z żoną Artura Szpilki. Ja wiem, że ona dużo trenuje, bo wiem, że chodzi na W C A. E, też e, muszę przede wszystkim skupić się na sparingach, e, żeby nabrać większej pewności siebie w oktagonie. Um, tutaj jest jeszcze naprawdę masa pracy przede mną, więc e, uważam, jest spoko, ale uważam, że wszystko może wyglądać lepiej.
Rozmawiałem dzisiaj z Misiunią, bo Artur Szpilka nawet pozdrawiał i mówi, że no, widziałem, jak pracują jej ręce. Ona faktycznie umie uderzyć i chociaż udawała, że nie umie, to powiedz mi, czy, czy obawiasz się konfrontacji z nią?
Tak, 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 bo ona no, jest ode mnie starsza, dłużej ćwiczy, więc obawiam się. Obawiam się, ale kto wie.
Ale trzeba ci oddać, że na pewno popracowałaś nad tą stójką. Gratuluję wygranej i dziękuję.
Dziękuję. Pa. Nie, ja uciekam. Nie ma takiej opcji.
Plan był taki, że ja wiedziałem, że on się wtedy zmęczył, że jak wyjdzie na drugą, to jest koniec. Widziałeś całą drugą, biegałem za nim, jak, jak kiedyś za Ferrarim, tylko tutaj dosłownie całą rundę. Potem go obaliłem, wesz- weszłem w dosiad, czy tam szedłem. Dokonałem dosiadu, zacząłem go bić, skończyła się runda i wiedziałem, że na trzecią on już jest nieprzytomny, że to jest egzekucja. Szkoda, szkoda, że tak się, się to stało, bo czułem się naprawdę mocno po tej drugiej rundzie. Jeszcze jak nie wiedziałem, że jest koniec, mówię do Grzesia i do Krystiana, kurde, no tutaj on, no teraz to będzie to w końcu, może jakiś knockout. Szkoda, że tak się stało, ale trzeba się cieszyć z tego, co, co los daje. Cieszę się, że wygrałem. Szkoda, że w taki sposób.
Policja mi połamała czaszkę, y, uderzyła, żając tak moją głową o ścianę y, podczas jakiejś tam awantury. Wpadłem w depresję, stary, miałem taką kurwa życiową szansę. Wszedłem w melanż, ale coś mnie z czasem tknęło w tej całej rozpaczy, że stwierdziłem, że nie mam nic do stracenia i tak wyjdę, bo czuję w głębi, że jestem kurwa wojownikiem i że, że najwyżej umrę kurwa w tym ringu. Ale spierdoliłem, niepotrzebnie go zdyskwalifikowałem, bo o ile, o ile, bo on i tak już był znokautowany po tej pięści, to tylko dobiło, ale, ale chodzi o to, nikt by nie wyszedł i stary, ja dzisiaj wiesz co czułem? Że ten człowiek ćwiczył dziewięć miesięcy i ja sobie patrzyłem w lustro i mówiłem, jakim cudem ja mam z nim wygrać, skoro nie ma tlenu, ale wiesz co mnie uratowało? Że postanowiłem, nie idę mu urwać głowy, idę na luzie, będzie poja, pajacerka, wszystko co mi trenerzy mu jedni mówią, nie rób tak, masz trzymać gardę, masz się bić, a drugi, drudzy mówią, stary, to jest twój styl, to jest twój luz, zrób to. To mi powiedział Okniński, wszedłem na luzie i miałem, stary, mam słowo, dodatku i, i chuj, tyle do powiedzenia.
Kto ten tron obejmie?
Znaczy na razie widać na konferencji, kto dzierży ton, tron, kto ma, na tronie siedzi, więc jak będzie za, za mało miejsca dla dwóch królów, nie ma, nie ma sprawy. Popek to mój ziomek, ale my wiemy, że jak e, jesteśmy biznesmenami na pewno lepszymi niż Najman, bo jednak e, większość walk swoich wygrywamy, ja w ogóle wszystkie. E, no i wiesz, jak nam fajną kapustę położą, a będzie za mało miejsca dla dwóch królów, to czemu nie?
To jest w górę, od dwustu w górę?
No na pewno od dwustu w górę, nie? Bo wiesz, no za, za mniej to ja nie wychodzę.
Nie udało się, ale chyba pokazałeś serce i charakter do walki, bo nikt się nie spodziewał, że tą nawałnicę ciosów tak wytrzymasz.
Znaczy, no ja sam jestem trochę zdziwiony, bo wiesz, bo ja myślałem, że jak, jak on mnie mocno uderzy, że wtedy będzie koniec jakiś ten, ale dostałem jeden cios, potem drugi, mówię spoko, idę na wymianę, nie? No, <laughs> to w sumie poszedłem trochę.
A powiedz mi, czy ro robiły na tobie wrażenie te ciosy, czy nie?
Trochę jak już, jak już leżałem tak i on wtedy uderzał i był taki moment, że może zaraz mi odetnie, ale jak nie odcinałem, to spoko, nie? I wtedy on założył tego, tą balachę, nie?
Widzisz, ale dobrze obróciłeś się do wewnątrz. Trzeba było tylko dalej w tym kierunku się poobracać.
Wiem, wiem, no było blisko, no, no nie wiem, no tak wyszło, nie?
Dlaczego, dlaczego tego nie? Mhm. Jesteś zadowolony?
Znaczy, jestem, no. Wiem, że mogłem, mogłem to zrobić trochę lepiej, ale z drugiej strony, jak gdybym wygrał, to Popek by był skończony. Nie chciałem mu tego robić, nie? No.
Czyli ziomale, przyjaciele, bo zawsze...
Tak, no więc dobrze się skończyło, ja się zaprezentowałem z dobrej strony. Yy, Popek wygrał, więc wszystko jest okej, nie?
Zobaczymy cię jeszcze w oktagonie.
Mam nadzieję.
Co się wydarzyło w połowie walki?
Znaczy w połowie, no w połowie walki, ile w ogóle ta walka trwała?
Kurczę, z dwie minuty.
Tak? Ja bym dotrzymał do pierwszej, to było zajebiście. Wypadły mi soczewki. Ja mam wadę minus dwa siedemdziesiąt pięć, ja nic nie widziałem, nie?
Jaką masz wadę?
Minus dwa siedemdziesiąt pięć.
Okej.
No. I w pewnym momencie mi wypadły dwie naraz, nie? I na ślepo już potem walczyłem.
Zaskoczył cię czymś?
Tym, że nie uciekał. E, myślałem, ja, ja myślałem, że nie, nie wziąłem tego pod uwagę, jak, e, tego co było, bo ja myślałem, że albo Stifler się na mnie rzuci, albo będzie spierdalał. E, nie wziąłem pod uwagę to, że po prostu będzie stał naprzeciwko mnie i tam, wiesz, bił się, próbował się bić po swojemu, nie? Także dla Stiflera wielki szacun dla, ode mnie.
Jak się czułeś fizycznie, bo ty byłeś fantastycznie przygotowany. Dawno nie widzieliśmy takiej formy u ciebie.
Zobaczycie jeszcze lepszą, bo teraz przygotowuję się do Runmageddonu. Chcę brać udział właśnie w takich, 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 w takich imprezkach, żeby nie tyle, że nie wyznaczę sobie następnych celów, bo jestem z siebie mega zadowolony, ale to mi się wydaje, że bo jestem gotowy, bo biegam po dziesięć kilometrów i to tak z, z, z przyspieszeniami Runmageddon to jest dycha plus przeszkody. Przepiękne przygotowania jak dla mnie fizyczne do następnej walki, a już mnie stać, żeby biegać po dychę i, i, i naprawdę yy, pokochałem bieganie w ten sposób. I dlatego zaskoczę jeszcze moich kibiców, fanów yy, w Runmageddonie, może go przybiegnę jako pierwszy. <laughs> A jak przybiegnę go jako ostatni, to odwróć tabelę, a zobaczysz mnie na czele.
Trypson, który ubrał się w Tony'ego Montanę, więc pytanie, dlaczego Tony?
Tony Montana, Scarface. <laughs> No dlaczego? No, żeby posiać troszeczkę postrach. E, Popuś był bardzo groźny do Stiflera. Ja mówię, trzeba kogoś groźniejszego, a nie ma groźniejszego od Scarface'a i mówię, przyjdę tutaj na, na kozaku.
Jak się komentowało galę?
Rewelacyjnie. Bardzo dobrze. Ja jestem najbardziej szczęśliwym człowiekiem na świecie, że mogę komentować galę. To jest dla mnie po prostu taki, taka wisienka na torcie, coś, po co się wspinałem przez całe życie.
No i dzisiaj jeszcze debiut wewnątrz klatki.
To już troszeczkę trudniejsze, bo wiadomo, że oprócz osób, które to oglądają, człowiek jestem przyzwyczajony, jest tutaj dużo osób, które reagują na to, co się mówi, ale mam nadzieję, że było dobrze. <laughs>
dziesięć pojedynków, były efektowne poddania, były nokauty. Jakbyś miał wybrać tę, która ci się najbardziej podobała, to którą byś wybrał?
Yy, Mimo tego, że była krótka walka ostatnia, która faktycznie była main eventem, zasłużyła na to miano. Yy, Król jest tylko jeden, yy, a jednak Stifler nas tutaj zaskoczył, pokazał harducha, pokazał siłę, pokazał, co zdążył się nauczyć. Pamiętajmy, że to był absolutny debiutant. Yy, Wygrała siła, wygrało doświadczenie, ale Popek zaskoczył. Byłem świadkiem rozmowy Popka ze Stiflerem i tego słyszałem po prostu, co, co, co Paweł powiedział do, do Stiflera i oświadczył, że, że Stifler pokazał serce, pokazał ducha walki i pokazał, że umie przyłożyć.
Moi drodzy, i to już jest koniec. Gala Fame M M A siedem przechodzi do historii. Było dziesięć pojedynków, były efektowne poddania, były efektowne nokauty. My mieliśmy osobiście problemy techniczne, ale e, udało się je zażegnać.
Piąteczka.
<laughs> Piąteczka, szósteczka.
Zajebisty ziomek.
<laughs> E, także zachęcam do subskrybowania kanału. Dawajcie tam kciuki do góry i do zobaczyska. Masz puchar, wlejesz coś do niego dzisiaj?
Nie ma jak z tego się napić, bo zobacz, y, jest, jest pochlastany tak jak moja morda i tu jeszcze ma jakiś, jakiś przedziałek.
No to inne rozwiązania, o czym rozmawialiśmy poza kamerą. Dzięki.
Okej, hej.
It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D R E. Yeah, yeah, yeah.